Jak odzyskać zdrowie płuc po wielu latach palenia w zaledwie pięć sekund? Wiele osób zmaga się ze skutkami wieloletniego palenia, cierpią na spadek wydolności fizycznej i mają wrażenie, że nie mogą prawidłowo oddychać. Jeśli szukasz prostego i skutecznego sposobu na detoksykację płuc, mam dla Ciebie radę. Wypij szklankę wody z małą łyżeczką shilajit. Shilajit to potężna skała mineralna, znana ze swojej zdolności do rozbijania śluzu w płucach, co pozwala łatwiej odkrztuszać nagromadzoną wydzielinę. Może to znacząco poprawić Twoje oddychanie i zdrowie płuc. Ale to nie wszystko. Shilajit jest pełen czystych antyoksydantów, które pomagają zwalczać szkodliwe substancje, które wdychasz każdego dnia, takie jak kurz i zanieczyszczenia powietrza. Te antyoksydanty chronią Twoje płuca i cały układ oddechowy, wspierając długoterminowe zdrowie. Shilajit dodatkowo zwiększa Twoją pojemność oddechową. Link do Shilajit znajdziesz na tej stronie osobistej. Śledź nas, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych.